Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnej recenzji na kanale. Dzisiaj zajmiemy się filmem, e, który jest na Netflixie. Nosi tytuł Mina, Mine z angielskiego. E, muszę Wam powiedzieć, że na początku jak oglądałem ten film, zobaczyłem go, znaczy w ogóle zachęciło mnie to, że Netflix pokazuje, że jest wśród, e, jest na pierwszym miejscu wśród naj, najlepiej oglądalnych filmów, tak, obecnie. I to mnie zachęciło do obejrzenia. I tak sobie myślę, kurczę, jakiś nowy film, nie? Patrzę na datę powstania, a tam dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty. No okej, ale go nie widziałem, więc dałem mu szansę i go obejrzałem. No i teraz z wami chcę pogadać na ten temat. Na temat tego filmu bezspoilerowo. Także spokojnie, nie będę zdradzał jakichś elementów fabuły, więc możecie spokojnie słuchać. Powiem wam tak. E, zalążek tylko fabuły opowiem. No film opowiada historię e, snajpera. Nie jednego, dwóch snajperów, którzy e, są na, na jakiejś bliżej nieokreślonej pustyni i mają za zadanie zabić jakiegoś przywódcę tam terrorystycznego. To nie ma znaczenia potem dla, dla fabuły. W każdym razie są na pustyni e, w jakimś kraju arabskim. Potem się okazuje, że, że ta cała sytuacja, zamiast oni kogoś tam zabić, to i ktoś inny na nich poluje, albo zdradzili swoją y, tą y, powierzchnię, <laughs> brakuje mi słowa, pozycję, tak, zdradzili swoją pozycję, więc y, potem się okazuje, że to oni są ścigani. No i wpadają na pole min na pustyni. No i tu się zaczyna dziać akcja. Film trwał w ogóle godzinę czterdzieści. I mówię, ciekaw jestem, jak z tego wybrną producenci, scenarzyści, reżyser, jak z tego wybrnie, bo godzinę czterdzieści, w sumie pół godziny filmu trwało mniej więcej dotarcie do tego pola minowego. Potem mamy godzinę dziesięć w jednym miejscu, nie? Praktycznie, tak, no w jednym miejscu się akcja dzieje. I cały czas, jak go oglądałem, ten film, byłem ciekawy, jak się też skończy. Wygląda to tak, że facet po prostu nadepnął na minę. Jak wiecie dobrze, jak się nadepnie na minę i potem z powrotem się, że tak się wyrażę, oddepnie, czyli zdejmie się nogę z miny, to ona wybucha. No i tu się zaczyna problem, no bo skoro już nadepnął, to musi w tej pozycji stać.
E, oczywiście jak to żołnierz, jak to snajper, właściwie mają, mają, ma taki człowiek przy sobie wszystko, nie? Więc tam woła e, po prostu radiem o pomoc, no i dzieje się akcja. Dzieje się akcja, bo się okazuje, że pomoc nie nadejdzie tak szybko, jakbyśmy się spodziewali. No więc ten człowiek po prostu w tej pozycji musi stać. I tu wam powiem, że się zawiodłem. Dosłownie się zawiodłem, dlatego że ja byłem przekonany, że ten film będzie o takim typowym survivalu. O kminieniu na zasadzie, co by tutaj zrobić, żeby, nie wiem, żeby jakoś spróbować przeżyć, tak? On oczywiście to robi, ale bardziej film poszedł w stronę wspomnień i w stronę takich rzeczy, takiej, taki, takiego dramatu obyczajowego, pokazującego tego życie tego żołnierza i jego problemy właściwie rodzinne. Więc już wam mówię z góry, że jeżeli nastawiacie się na jakieś super kino, uważam, że to nie jest super kino takie typowo męskie. Bardziej jest to opowieść obyczajowa o problemach rodzinnych i nie tylko rodzinnych żołnierza. Ja ten film w ogóle oglądałem na trzy razy, ponieważ mnie wynudził. Godzina czterdzieści, niby nie trwa długo, natomiast ponad godzina się dzieje akcja w tym jednym miejscu. Nie chcę wam zdradzać więcej, obejrzyjcie sami, więc zwróćcie na to uwagę. No i w sumie ciężko jest coś więcej powiedzieć bezspoilerowo. Opowiedziałem wam tylko tyle, ile możecie zobaczyć w sumie ze zwiastunu i z opisu. Ale byłem jednocześnie ciekawy, pomimo tego, że ten film od połowy już, już mnie nudził, już miałem ochotę po prostu wziąć pilota i poprzewijać do przodu. Nie zrobiłem tego. A obejrzałem go na trzy razy, <laughs> ale w końcu obejrzałem. I byłem ciekaw, jak to się w końcu skończy. I jak się skończy to, że on na tą minę nadepnął, czy on, nie wiem, czy zginie, czy straci nogę, czy, czy, czy ktoś mu pomoże w końcu, czy ta pomoc nadejdzie, czy nie nadejdzie. No jak on, czy on przeżyje, tak? No wiadomo, jesteśmy na pustyni, więc musi przeżyć dzień i noc, tak? W nocy są różne inne stworzenia, które go tam e, będą atakowały, więc... A w dzień z kolei jest potworne słońce. Wiadomo, woda się szybko kończy, więc... No. Więc musi przeżyć. Także, tak jak już powiedziałem, dla mnie ten film miał potencjał, a poszedł w stronę bardziej właśnie tego takiego dramatu obyczajowego i historii rodzinnej. Więc jak się tego spodziewacie, to jest fajny film. Jak dla mnie mm, potem traci ten film. Pierwsza, pierwsze trzydzieści minut jest ok, a potem z minuty na minutę jest coraz gorzej, się robi właśnie dramat rodzinny, a potem jeszcze przechodzi w jakieś takie omamy, z, nie wiem, nawet rodem z science fiction troszeczkę.
I zmierzam do tego, że cały czas mobilizowało mnie to, żeby obejrzeć do końca, tylko właśnie to, jak się ten film skończy. I tu też się zawiodłem, bo od połowy filmu wiedziałem, jak on się skończy. Właściwie to była moja, moja pierwsza myśl, jak tylko zobaczyłem, jak on nadepnął i tak sobie pomyślałem, hmm, oby tylko się nie skończyło tak, właśnie tak, jak się skończyło. Nie zdradzę, więc dlatego tak mówię. Oby się nie skończyło tak, jak się skończyło. No i tak właśnie się skończyło. Wiem, że gadam bez sensu w tej chwili, ale jak obejrzycie ten film, to zrozumiecie. I jestem też ciekaw, czy wy też mieliście takie odczucie, że przeszła, przeszła przez myśl właśnie w waszej głowie taka e, malutka właśnie myśl, która mówi, a pewnie tak się skończy, ale potem myśli, nie, no bez sensu, nie no, właśnie tak się skończyło. No, dziwnie gadać bezspoilerowo, ale uważam, że ten film po prostu jest słaby. Więc jak dla mnie na pewno poniżej pięciu, tak się zastanawiam między trzy a cztery na dziesięć, bo w większości filmu to jest teatr jednego aktora. W ogóle teatr, który jest jak najbardziej dobrze zagrany. I, i tutaj te zmagania się z nim też z naturą i te problemy właśnie, o których mówię, czyli brak wody, ten problem, że musi cały czas w jednej pozycji stać. E, tak, to, to jest, jest, jest git. Natomiast bardziej problem tam jest jego psychologiczny niż, niż taki fizjologiczny, bym tak powiedział. Wyolbrzymiony, o, pokazany. A, dobra, za tego aktora, którego się nie czepiam, bo tutaj jest ok. Efektów specjalnych w tym filmie praktycznie nie ma wcale, <laughs> więc nie ma co oceniać. Kadry są w sumie tylko na pustyni. No, jest tam kilka przebitek z domu rodzinnego, ale głównie to jest pustynia. Więc scenografii też raczej, raczej nie ma. Po prostu film na pustyni, no. Jak Złoto, tak. Jak mój pierwszy film Złoto też tutaj cały jest na pustyni. Dobra, moja ocena to jest cztery na dziesięć. Jeszcze raz wam powiem, jak się nastawiacie na fajny film, typowo taki dramat obyczajowy, myślę, że się nie zawiedziecie. Ja się troszeczkę zawiodłem. Ja w ogóle obejrzałem ten film też na zasadzie właśnie na trzy, trzy podejścia, tak jak wspominałem. I do połowy opowiedziałem mojej żonie, co się wydarzyło, i ona obejrzała końcówkę i powiedziała, że no, okej. Także możecie też tak obejrzeć, że komuś opowiecie do połowy, a potem od połowy się okaże, że już to wystarczy, że nie trzeba cofać do początku. Tyle z mojej strony. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia. Pa!